Ale ona chce sprzedać.
A jest jakiś zawodnik, który grał na tym turnieju tutaj? Czy to jeszcze jest, czy to jeszcze takiej młodzieży nie ma?
Nie, sporo chłopaków grało.
Tak?
Tak. Drążek, Kozi, Szymi, Szycha,
Tak?
Arek Milik, Zielu. Kiwi grał przecież, tak Kiwi?
Grałem, no. Grałeś na turnieju?
Kiwi nawet w 1 na 1 wyśrubował rekord, tak?
Mhm.
Kiwi grałeś?
Grałem.
Tak?
Fajnie.
Jako napastnik?
Wszędzie grał.
Idziemy? Idziemy? A, to wszystko przygotowane.
Dobrze, słuchajcie, zaczniemy od zdjęcia, później przedstawię drużynę.
Kapitanu. Dobry, cześć. Dzień dobry.
Karolek tam stoi, zobacz Karolek.
Szycha, jeszcze musisz.
Tam.
Bardzo gorąco i serdecznie witam na tradycyjnym już spotkaniu reprezentacji Polski w piłce nożnej z najlepszymi drużynami największego pucharu w Europie, Pucharu Tymbarku. Wy macie tą pierwszą drogę za sobą, ale przed nimi jeszcze kawał roboty. Proszę, brawa dla mistrzów od kadrowiczów.
Mam pytanie do Roberta Lewandowskiego. Jaką radę czy wskazówkę dałby Pan nam, młodym piłkarzom i piłkarkom, abyśmy kiedyś także zagrali w reprezentacji Polski?
No przede wszystkim trzeba ciężko pracować, nigdy się nie poddawać i zawsze wierzyć w swoje marzenia i cele, które się ma przed sobą, niezależnie od tego, w jakiej pozycji się znajdujesz, zawsze trzeba mocno na to pracować, żeby dojść tam, gdzie się chce i nigdy się nie poddawać, to jest najważniejsze. Ja mam pytanie, który raz już wygrałeś finał? Drugi. No właśnie. Rok temu czy 2 lata temu? Rok temu. No pamiętam. Dlatego się pytam.
Jak wiecie, mam złamany obojczyk i boję się, że po pytaniu będę miał drugi złamany i dlatego to pytanie powie mój kolega Franek Gozdal.
Jak skończysz karierę w reprezentacji, czy zagrasz w Górniku Zabrze?
No jeszcze trochę czasu do tego zostało, żebym zakończył karierę, także nie chcę żadnych deklaracji. Deklaracji nawet.
Z kim ci się najlepiej grało w karierze piłkarskiej?
Z kim mi się gra dobrze? Z każdym tutaj z chłopaków mam dobry feeling. Tworzymy fajny zespół i na pewno osiągniemy jeszcze dużo fajnych rezultatów.
Ja myślę, że chodziło tutaj dziewczynie o zawodnika w karierze, z którym najlepiej się grało. Nie chodzi o kadrę, ogólnie.
Jakbym miał wymienić jednego zawodnika, no to z Markiem Hamsikiem super się grało. Był to wielki zawodnik i dużo się od niego na pewno nauczyłem.
Grałeś w Serie A i teraz grasz w Premier League. Gdzie jest większy poziom piłkarski?
Było to dla mnie bardzo wielkie i trudne przeżycie, przeskakując między tymi dwoma ligami. Dużo musiałem się też nauczyć, więc na pewno to jest taka moja wymarzona liga, bo zawsze chciałem tam grać, więc staram się, chcę być coraz lepszy, żeby w tej lidze zostać.
Dałeś mi proszę rękawice po meczu.
Dam ci rękawice w meczu.
W sensie po tym spotkaniu. Bo wczoraj zrobiłam taki wielki...
Po tym spotkaniu nie, bo jeszcze muszę mieć na mecz. A nawet tutaj nie mam. Ale trafię do ciebie, okej? Trafię, znajdę do ciebie drogę. Ale ona chce sprzedać.
Ty, Drążek, grałeś w Tymbarku, nie?
Grałem.
Dobrze kojarzę, dobrze wyczytałem, że grałeś w polu w ogóle wtedy?
W polu, dlatego nam źle poszło. Grałem w polu, to nie mogło dobrze pójść.
Ale potem się zmieniłeś, tak?
Jeden z bramkarzy za nie mógł i po prostu stanąłem na bramce.
I tak już zostało. Czyli ważny moment, co by nie mówić, nie? W twojej karierze.
Tak, tak. Przełomowy.
Można zdjęcie?
Jest.
Będzie tak
Trochę czasu minęło. Nawet nie wiem, jakie to były lata, jakie to mogły być pierwsze lata. Jak mieliśmy 10, 12?
10 lat, no pewnie coś koło tego, nie? To u mnie to był co, 2002? To Korea, Japonia była, nie?
Mm.
To chyba było wcześniej, to chyba było później.
Możliwe, że wtedy były inne kategorie też, wiecie, bo to się zmieniło, nie?
No, starsi byliśmy na pewno.
Powiedz mi, czy dobrze wyczytałem, że byłeś królem strzelców turnieju w Międzyrzeczu Podlaskim? Zgadzałoby się?
Tak jest. Z podwórka na stadion.
Pamiętasz jeszcze coś więcej z tego turnieju?
Pamiętam. W jednym meczu chyba 6 bramek strzeliłem.
Tak? <laughs>
Wtedy się dobrze czułem na dziewiątce, ale wiesz jak to, za młodego.
Czyli ofensywne zakusy były, tak?
Nie, fajny czas. Fajny czas.
Jak się taką statuetkę odbierało z turnieju, to było normalnie, wiesz.
Masz gdzieś tam to dzisiaj, czy nie?
Mam, pewnie, że mam, no.
Ale króla strzelców, czy wygrany turniej?
Król strzelców albo najlepszy zawodnik. Ale większość miałem, cześć, miałem większość król strzelców.
Tak. Czyli generalnie fajny początek, tak? Bo teraz ruszają zapisy do 24. edycji, więc chyba warto, nie?
Polecam, polecam. Naprawdę. Zawsze jak to jest początek jakiejś przygody z piłką.
No, ale też z drugiej strony coś, co może zostać na całe życie, tak? Bo ty mówisz, że do dzisiaj gdzieś te statuetki i tak dalej są.
Puchar jest. Jak chcesz, to przyjedź do Kraśnika, to zobaczysz.
Kozi, 2015 rok to był, tak? Jak grałeś w Tymbarku?
Jezu, nie wiem, ale na pewno dawno.
No, z jednej strony dawno, z drugiej niedawno, wiesz, niektórzy tu już grali w pierwszej kadrze wtedy, nie?
Ja z 12 lat w tym może miałem?
Ty te wojewódzkie finały przegrałeś, ale trener cię jakby dowołał.
Dobrali mnie, no. Dobrali mnie, Pogoń chyba tam. Nie pamiętam właśnie, czy to była szkoła, czy wtedy Akademia Pogoni.
Mhm.
Ale mnie dowołali. No i sobie pograłem trochę. Ale tak.
I w sumie rok później do tej Pogoni trafiłeś, nie? Czyli to też ważny, ważny moment w twojej karierze.
Tak. Tak. Dobrze trafiłem.
Czyli w sumie wychodzi na to co, że 6 lat po Tymbarku można zadebiutować w pierwszej reprezentacji, tak?
Chyba tak, no. Chyba tak.
Fajny, fajny przykład też dla tych dzieciaków, nie? Którzy wygrali w tym roku.
No wiadomo, ale to jest jeszcze 6 lat długich, nie? To się wydaje, że to tak krótko, a tak naprawdę no to jest 6 lat, nie?
Będziesz wiedział, kto to podpisał? Tak za 2 miesiące?
No ładnie.
Pamiętaj, jak nie będziesz wiedział, to wszołek.
Dobra, teraz piszę ładnie, patrz. O, to.